Jest to ważne wyróżnienie dla nas, dlatego że jako uczelnia tyle wnosimy do funkcjonowania miasta, rozwoju naszego regionu, czyli Lubelszczyzny, że to dowartościowanie uczelni na pewno przynosi nam pewien splendor, ale także satysfakcję dla pracowników. Zostaliśmy dostrzeżeni. No i oczywiście bardzo cieszy fakt, że to jest wyróżnienie za rok dwa tysiące dziewiętnasty, czyli rok, w którym świętowaliśmy swoje siedemdziesięciopięciolecie. No a na to siedemdziesięciopięciolecie złożyło się wiele rzeczy, między innymi to, że mamy prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy absolwentów, że mamy tysiąc osiemset studentów zagranicznych w tym roku akademickim, że mamy bardzo szeroką współpracę zagraniczną z innymi uczelniami, z innymi podmiotami w całym świecie, bo jeśli mamy podpisanych około dwieście dwadzieścia umów właśnie o tej współpracy, to świadczy, że rzeczywiście jesteśmy tym wyrazistym ambasadorem, może jednym z najważniejszych ambasadorów w województwie lubelskim i dlatego to wyróżnienie, ten tytuł praktycznie ambasadora Lubelszczyzny na pewno dla nas jest rzeczą bardzo ważną.